Małym, szybkim i dzikim.
Tego. Ja bym miałby furę, to
Tylko tacy mogli liczyć na przetrwanie.
A to zgnite trochę jest już, nie?
samochód lubię.
Czy jeszcze by się
Małpoludy z sawanny
Co?
nadałoby się?
nie posiadały żadnej z tych cech.
Człowieku.
Nie działo im się dobrze.
O to jeszcze się nadaje.
Staczały się po drodze gatunkowej zagłady.
O to.
To tylko tyle, że skora zeszła, jak to się mówi, po wiatrze, po burzy, połamało się wszystko i tam wszystko leży odłogiem, jak to się mówi.
Plemię składające się z około 50 okazów zajmowało zespół jaskiń położony nad małą, spieczoną doliną, przedzieloną niemrawym strumykiem zasilanym śniegami z gór
I nikt tego nie zbiera.
Żaden człowiek nie
położonych o 200 mil
Tylko
weźmie tego.
na północ.
wiesz co zeszło? Kora. A pod spodem ono, zobacz jakie.
W złych czasach strumyk znikał całkowicie, a plemię żyło na krawędzi śmierci z pragnienia.
I tylko do pieca kurwa łożyć.
To się nadaje, jak to się mówi, do palenia dla ludzi na wiosce, to the besta jest i wszystko.
Zawsze byli głodni. Teraz głód przynosił śmierć.
Tak.
Tylko oni nie mogą tu przyjechać i zabrać tego, bo nie mogą.
Gdy do jaskini wpełzł pierwszy słaby promień świtu, strażnik
Ale
Chyba że po cichu.
księżyca zauważył, że jego ojciec umarł w nocy.
żeby chcieli, to przyjadą i by wzięli. Bo to nie powiem, że to nie jest
Nie zdawał sobie sprawy, że starzec był jego ojcem. Związki rodzinne były całkowicie poza możliwościami jego pojmowania.
drętwe.
Lecz gdy spojrzał na wyniszczone ciało, poczuł niejasny niepokój,
Tak.
Tak w naszej Polsce się dzieje, że drzewo leży, gnije i tego, a żaden nie pozwoli, żeby wziąć to drzewo sobie na rozpałkę czy tego.
zapowiedź smutku. Dwoje dzieci skomlało o jedzenie. Warknięciem przywołał je do porządku. Jedna z matek,
No.
To
Bo nie można,
broniąc niemowlęcia, którego nie mogła wykarmić, mruknęła
nie można.
bo zakaz minister ochrony środowiska zakazał.
gniewnie w odpowiedzi. Brakło mu sił, żeby szturchnąć ją za tę arogancję.
Gnij drzewo, marnuj się, a nie można.
To
Tak.
Było już wystarczająco jasno, żeby wyjść.
jest jakie drzewo.
Strażnik księżyca podniósł pomarszczone zwłoki i pociągnął je za sobą, zginając się pod niskim nawisem jaskini.
Samo do rozpałki. Ale to państwo tak rządzi.
Na zewnątrz przerzucił sobie ciało przez bark i wyprostował się.
Rządzi, że wziąć piece pokasować, pralnia powstała.
Jedyne zwierzę na tym świecie, które potrafiło to zrobić.